Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Nie wiem, jak często korzystacie z mediów, oglądacie telewizję, słuchacie radia, przeglądacie gazety czy portale, ale jeśli robicie to w miarę regularnie, to jestem pewien, że wam też przychodzi do głowy myśl, że żyjemy w świecie absurdu. A jeśli nie korzystacie z mediów, to mam dla was krótkie podsumowanie różnego rodzaju absurdów w Polsce i za granicą. No tak, krótkie podsumowanie, bo to jest program w telegraficznym skrócie. W skrócie WTS. Niedziela 16 października, Maciej Orłoś, zaczynamy. No to zacznijmy może od prezesa Polski, a konkretnie prezesa PiS, Jarosława Kaczyńskiego. Pan prezes podczas spotkań mówi rzeczy niesłychane, co trafnie podsumowała dziennikarka Newsweeka Dominika Długosz. Przykładem niech będzie wypowiedź prezesa w Puławach o węglu brunatnym. Jestem pytany o węgiel brunatny, dlaczego będzie można kupować do użytku domowego także węgiel brunatny, że podobno jest szkodliwy. No ja, proszę Państwa, nie ukrywam, że sprawy węgla brunatnego nie zgłębiałem. Wiem, że są wielkie kopalnie i wielkie elektrownie, w tym największa w Europie w Bełchatowie, i to się pali, to się dymi i jakoś ludzie tam żyją. Tam jest nawet najbogatsza gmina w Polsce. Są takie miejsca, tam na rogu, gdzie jest zbieg granic Polski, Czech i Niemiec, tam jest kilkanaście takich wielkich kopalń, wielkich elektrowni i jakoś nic nie słychać, żeby tam ludzie umierali. Tymczasem wiadomo, i to nie jest jakaś tajemna wiedza, że, cytuję słowa Dominiki Długosz, węgiel brunatny jest najbardziej szkodliwym węglem, jeśli chodzi o spalanie. W czasie spalania emituje bowiem dwutlenek siarki i tlenek azotu, a także metale ciężkie, takie jak kadm czy rtęć. Wszystkie te substancje są szkodliwe dla środowiska i dla ludzi. Jaki jest problem z jego spalaniem przez gospodarstwa domowe? Ano taki, że nie mamy w kominach specjalnych filtrów, które zatrzymałyby przedostanie się tych substancji do powietrza, którym wszyscy oddychamy. Najwyraźniej prezes o tym nie słyszał. No więc przyznacie, że taka wypowiedź Kaczyńskiego to absurd, ale <laughs> absurd to mało powiedziane, to niestety głupota i nieodpowiedzialność. Tylko co z tego, że ja to powiem w WTS-ie? To powinien prezesowi powiedzieć ktoś z otoczenia. Prezesie, z tym węglem brunatnym to jednak nie tak, trzeba trochę zmienić narrację. Nikt nie powie, bo nikt się nie odważy. Nawet jak rozumiem Ryszard Terlecki, Joachim Brudziński czy Mateusz Morawiecki. Albo Marek Suski. Żart. Marek Suski, skoro już o nim wspomniałem. Podczas uroczystości w Radomiu z okazji 80. rocznicy stracenia pracowników tamtejszej fabryki broni mówił tak. Dzisiaj można powiedzieć, że Polska przez kraje pod dyktando Niemiec nie jest szanowana w Unii Europejskiej. Pisze się rezolucję przeciwko Polsce, a nie pisze się rezolucji przeciwko zbrodniczej Rosji. Można powiedzieć, że jesteśmy gorzej traktowani jak zbrodniarze rosyjscy. Powinno być niż zbrodniarze rosyjscy, a nie jak. Wiem, ale Cytowałem. Zastanawiam się trochę, co pan poseł miał właściwie na myśli w sprawie, że Unia nie potępia Rosji, bo dosyć łatwo jest znaleźć w internecie informacje na temat reakcji Unii Europejskiej. Oto przykład. We wtorek 27 września Parlament Europejski wydał zdecydowane oświadczenie, w którym potępione zostały rosyjskie próby prawnego usankcjonowania okupacji Ukrainy poprzez lokalne referenda. W oświadczeniu podkreślony został niedemokratyczny i nielegalny charakter takiego działania. Parlament zadeklarował, że Unia Europejska nie uzna wyników plebiscytu. Z kolei wspólny projekt rezolucji w sprawie eskalowania przez Rosję wojny napastniczej przeciwko Ukrainie jest w Parlamencie Europejskim procedowany i, jak rozumiem, niebawem odbędą się głosowania. Oby tak się stało, bo niewątpliwie taka rezolucja jest potrzebna. Pan poseł Suski najwyraźniej wykorzystuje każdą okazję do tego, by przywalić w Niemców, w Unię Europejską i podkreślić, że Polska jest ofiarą. Szkoda, że na takim spotkaniu, na takiej uroczystości nikt nie podejdzie do mikrofonu i nie powie na przykład: panie pośle, z całym szacunkiem, ale bzdury pan opowiada i niech pan nie uprawia polityki na patriotycznej uroczystości.
To żeś się, Orłoś, rozmarzył. <laughs>
Dziś złożyłem rezygnację z funkcji szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Dziękuję prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu, premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, kierownictwu PiS oraz wszystkim pracownikom KPRM za zaufanie i blisko 5 lat współpracy, poinformował kilka dni temu na Twitterze dotychczasowy szef Kancelarii Premiera Michał Dworczyk.
I can't believe you've done this.
Jako powód podał sprawy osobiste i ja mu wierzę. W końcu przez lata korzystał z osobistej skrzynki e-mail, a to ona zdaje się być poważnym problemem rządu. Były minister Dworczyk mógł prawdopodobnie zachować swoje stanowisko, gdyby tylko stosownie się zabezpieczył, na przykład poprzez Surfshark VPN. Surfshark jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Narzędzie to szyfruje waszą aktywność w sieci, dzięki temu nikt wam do skrzynki zaglądać nie będzie. Ja sam używam Surfshark, aby zabezpieczyć swoją aktywność w sieci. Oglądam filmy i seriale z całego świata bez geoblokady. Podczas podróży łączę się też za jego pomocą także z publicznymi sieciami Wi-Fi i mnie skrzynka nie przecieka. Dzięki dobrym ludziom z Surfshark z kodem WTS otrzymacie zniżkę 83% i dodatkowe 3 miesiące za darmo. Korzystając z oferty nic nie tracicie, bo gdyby wam się jednak nie spodobało, w co wątpię, macie 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Szczegóły i link znajdziecie w opisie odcinka. No, to teraz jedziemy dalej z programem. Pamiętacie być może, jak to w ubiegłym roku PKN Orlen, koncern paliwowy, przypominam, będący spółką Skarbu Państwa, przejął media, lokalne media, przejął grupę medialną Polska Press. No i teraz cała masa lokalnych wydawnictw jest kontrolowana przez państwo. W związku z tym trudno mówić o ich niezależności, a na pewno można mówić o upolitycznieniu, co jest oczywiście straszne. Choć zdaniem rządzących nie ma tematu, wszystko jest okej, tak samo jak wszystko jest okej z telewizją polską.
This is fine.
I'm fine.
Dlaczego o tym mówię? No bo jest news. Polska Press ma nowego szefa. To do niedawna szara eminencja w TVP, prawa ręka Jacka Kurskiego, Stanisław Bortkiewicz. Serwis press.pl, który mimo nazwy nie ma nic wspólnego z Polska Press, opublikował obszerny artykuł prezentujący dokonania Bortkiewicza. Zresztą to jest tekst sprzed 2 lat, który redakcja postanowiła przypomnieć w związku z nominacją. Na zachętę dla Was krótki cytat. Mediami nigdy nie zarządzał, na dziennikarstwie się nie zna, a do dziennikarzy ma uraz. Na Woronicza mówią, że Stanisław Tomasz Bortkiewicz jest ważniejszy od prezesa. Brzmi nieźle, przyznacie. Wygląda na to, że pan Bortkiewicz to jest idealna kandydatura na prezesa grupy medialnej. Ale swoją drogą, nieważne, że nie zarządzał mediami, że się nie zna na dziennikarstwie i że nie lubi dziennikarzy. Kogo to obchodzi?
Ważne, żeby mieć poważne wzmocnienie propagandowe na froncie mediów lokalnych w czasie kampanii wyborczej przed zbliżającymi się wielkimi krokami wyborami parlamentarnymi. Więc ty, Orłoś, przestań pierdolić, tylko zrozum pewne podstawowe rzeczy.
O jakim absurdzie by wam tu jeszcze powiedzieć? No, może disco polo na Narodowym, roztańczony Narodowy, wielki koncert disco polowy na Narodowym Stadionie w Warszawie odbył się 1 października, a TVP pokazała go w dwóch częściach, w dwa piątkowe wieczory w prime time. Okej, nie chcę tu krytykować disco polo, bo rozumiem, że są ludzie, którym się to podoba i trzeba to uszanować. Tylko dlaczego niby disco polo jest promowane w TVP? Przypomnijmy tylko, że media publiczne mają swoją misję do wypełnienia, a ta misja polega m.in. na promocji kultury wysokiej, na podwyższaniu poprzeczki. Więc słusznie napisał w Onecie Bartosz Sonder. Tegoroczna edycja roztańczonego PG Narodowego za nami i już możecie być pewni, że w przyszłym roku impreza pewnie ponownie wróci do Warszawy. Bilety na event rozchodzą się jak ciepłe bułeczki, a tłum przyjeżdżający do stolicy, by bawić się przy ulubionych przebojach disco polo, świadczy o tym, że i takie wydarzenia są potrzebne.
Okay.
Czy jednak transmisja z koncertu powinna pojawiać się w TVP i to jeszcze 2 tygodnie z rzędu? Dlaczego mierność i absolutna muzyczna chałtura zasługują na tyle czasu antenowego, a poważne wydarzenia kulturalne są skrupulatnie pomijane?
I don't know.
I chociażby Ida Nowakowska milion razy powtórzyła, że była to najważniejsza, najlepsza i najcudowniejsza impreza polskiej sceny muzycznej, to popularność wakacyjnych imprez, gdzie występują artyści przez duże A, totalnie neguje jej słowa. No tak, zgadzam się. Weźmy chociażby cykl koncertów pod nazwą Męskie Granie. Tam są przecież zawsze nieprzebrane tłumy. Mówię zupełnie serio. A jeszcze a propos wypowiedzi prezesa, pamiętacie może tę wypowiedź o żabce, o żabkach?
Że Polska przejmie, odzyska żabki? W Puławach pan prezes to mówił i dostał ripostę od samego Donalda Tuska. Panie prezesie, drogi Jarosławie, mam taką propozycję, jestem do dyspozycji. Chodźmy do Żabki. Wpierw zrób chociaż raz zakupy w Żabce, zanim kupisz żabkę, kup coś w Żabce. Zobaczysz, jak wygląda życie, jak ludzie kupują i obliczają każdy grosz, żeby starczyło i może przestaniesz wmawiać wszystkim wkoło, że prawdziwym problemem Polski jest to, że Polacy mają dzisiaj za dużo pieniędzy. Tak powiedział Donald Tusk podczas spotkania w Inowrocławiu. Ha! To jest całkiem interesująca wizja, zobaczyć Kaczyńskiego i Tuska na zakupach. No, to by było wydarzenie. Ale powiedzmy sobie jasno, nic z tego, to się nie wydarzy. No to może chociaż jakaś przedwyborcza debata telewizyjna. Szanse na debatę mamy większe niż na zakupy, ale też chyba wątpię, bo prezes ma uraz po przegranej z Tuskiem przed laty. Ale nie przesądzajmy. Do odważnych świat należy, panie prezesie. Kolejny absurd, a przynajmniej wszystko wskazuje na to, że to absurd, to zatrzymanie w Gdańsku przez CBŚ i CBA przedstawicieli Stowarzyszenia Lewiatan. CBA oraz CBŚP 12 października niespodziewanie zatrzymały m.in. prezydenta Konfederacji Lewiatan Macieja Wituckiego oraz byłego senatora PO Tomasza Misiaka. I to w dniu inauguracji Europejskiego Forum Nowych Idei, którego głównym organizatorem jest właśnie wspomniana organizacja przedsiębiorców, czyli Lewiatan. Tak donosiły o tym media. Następnego dnia prokuratura regionalna w Szczecinie postawiła Tomaszowi Misiakowi i Maciejowi Wituckiemu, byłym szefom Work Service, zarzuty oszustwa, prania brudnych pieniędzy i działania na szkodę 22 tysięcy pracowników. Chodzi o rzekome nieprawidłowości przy płaceniu składek ZUS i wyłudzenia dotacji z PFRON na niepełnosprawnych pracowników na łączną kwotę 32 milionów złotych. Wszyscy to byli członkowie władz nieistniejącej już spółki Work Service z Wrocławia, która zajmowała się outsourcingiem pracowników. A co było dalej? Dalej było tak, że Tomasz Misiak oraz prezydent Konfederacji Lewiatan Maciej Witucki, a także Iwona Esz, była prezes spółki, i wrocławski radny Tomasz H. nie zostali aresztowani na 3 miesiące, jak chciała prokuratura. Sąd rejonowy dla Wrocławia Śródmieścia nie uwzględnił wniosków prokuratury. Z ustnych motywów wynika, że brak jest ogólnej przesłanki do stosowania środków zapobiegawczych, to znaczy materiał dowodowy nie wskazuje na duże prawdopodobieństwo popełnienia przez podejrzanych zarzucanych im czynów. Czyli wygląda na to, że mieliśmy kolejną szopkę pod tytułem zatrzymanie ludzi niewygodnych dla państwa, albo po prostu celem było to, by wszystkim nam pokazać, że nie znasz dnia ani godziny, bo na przykład, jak mówi znane powiedzenie autorstwa Stalina, daj mi człowieka, a znajdziemy na niego paragraf. Bardzo trafne moim zdaniem są słowa Jacka Dubois, adwokata, członka Trybunału Stanu, który w rozmowie z Rzeczpospolitą powiedział tak. Zatrzymania stały się medialnym aktem teatralno-politycznym.
Zrobienie publicznego spektaklu, w którym osoba staje się kozłem ofiarnym, jest prawną niegodziwością. Z rzeczy nie tyle absurdalnych, co zabawnych, a może jedno i drugie, warto zwrócić uwagę na memy, które dotyczą nowych polskich województw. Jak pisze Rzeczpospolita, trwa rozbiór Rosji w internecie. W ramach żartobliwej akcji internautów w mediach społecznościowych, która ma ośmieszyć Rosję i nielegalne przeprowadzone przez nią pseudoreferenda na okupowanych ukraińskich terytoriach, Polska zyskała jako 17. województwo obwód irkucki. Po 300 latach ucisku potomkowie polskich zesłańców syberyjskich postanowili ogłosić niepodległość i przeprowadzić referendum w sprawie powrotu do ojczyzny. 98,13% obywateli byłego obwodu irkuckiego głosowało za przystąpieniem do Polski. Czytamy na profilu województwa irkuckiego na Twitterze. Ale tych memów było już sporo. Wszystko zaczęło się, jak może pamiętacie, od Czech. Do Czech przyłączył się obwód kaliningradzki ze stolicą regionu przemianowaną na Kralowec, dzięki czemu południowi sąsiedzi Polski zyskali dostęp do Morza Bałtyckiego. Potem były kolejne aneksje autorstwa Finów i Słowaków. A może wy macie jakieś własne pomysły? Zamieszczajcie w komentarzach. Jeśli chodzi o Rosję, to Putin najwyraźniej mięknie, słabnie, bo czuje, że przegrał wojnę. I nawet już nie podbija tych gróźb użycia broni nuklearnej, bo dostał mocne zapewnienia od USA, od NATO, a nawet od Emmanuela Macrona, że nie warto, bo to się dla Rosji naprawdę źle skończy. Do tego prezydent Turcji Recep Erdogan znowu kazał Putinowi czekać na siebie na spotkaniu w Kazachstanie. Inna sprawa, że Erdogan jest mistrzem grania na dwa fronty. Z jednej strony jest głową państwa będącego członkiem NATO, a z drugiej spotyka się z Putinem, ściska mu dłoń i ma z nim wspólne projekty. Nakazał tureckiemu Ministerstwu Energii pilne podjęcie prac nad budową hubu gazowego, przez który surowiec miałby trafiać z Rosji do Europy, tak podała agencja Reuters. Propozycję w tej sprawie przedstawił rosyjski przywódca Władimir Putin, określając ją jako najlepszą alternatywę dla uszkodzonego gazociągu Nord Stream. No ale to też świadczy o tym, że Putin już cienko wszędzie. Do absurdów zaliczyłbym także decyzję organizatorów wielkoszlemowego tenisowego turnieju Australian Open. Postanowili, że rosyjscy i białoruscy tenisiści i tenisistki będą mogli tam zagrać. Na ten moment rosyjscy i białoruscy tenisiści będą mogli zagrać w Australian Open, tak powiedział na konferencji prasowej Craig Tiley albo Tilly, dyrektor turnieju. Jedyna różnica to to, że nie mogą reprezentować Rosji. Nie będzie rosyjskiego hymnu, flagi Muszą grać jako tenisiści niezależni, bez przynależności państwowej, ale będą mile widziani u nas w Australian Open 2023. Ukraińscy tenisiści, ale nie tylko oni, są oburzeni, bo faktycznie w sytuacji, gdy Rosja eskaluje napięcie, referenda, bombardowania ukraińskich miast, a Białoruś Rosji sprzyja, dopuszczenie rosyjskich i białoruskich zawodników jest decyzją oburzającą. Pamiętajmy, że w tym samym czasie, czyli teraz po prostu od iluś tam miesięcy, wiele organizacji sportowych zdecydowanie blokuje udział Rosji i Białorusi w rozgrywkach. Zresztą dla mnie oburzające było już to, że Wimbledon był szykanowany przez tenisowe organizacje za niedopuszczenie reprezentantów tych dwóch krajów. Uczestnicy turnieju, przypomnę, nie dostali punktów, więc nie awansowali w rankingach ATP i WTA. Lubię tenis, ale nie lubię takich beznadziejnych, słabych decyzji. A teraz już nasz kącik kulturalny. Witam, Antosiu.
Witam. Dzisiejszy kącik kulturalny zaczynamy od bardzo smutnej wiadomości. W wieku 72 lat odszedł Robbie Coltrane, którego cały świat pokochał za rolę niezwykle przyjaznego Hagrida w filmowej serii o Harrym Potterze. W jednym z ostatnich wywiadów aktor powiedział piękne słowa o tym, że to wspaniałe, że dziedzictwem filmów jest to, że niedługo jego dzieci będą mogły pokazać Hagrida swoim dzieciom i że mimo, że za 50 lat jego samego już nie będzie, to zawsze będzie Hagrid. A teraz z magicznej Szkocji przenosimy się do Londynu, gdzie dwie młode aktywistki oblały zupą słynne słoneczniki Van Gogha. Oczywiście mowa o obrazie, żebyście Państwo sobie nie myśleli. Po tym, jak już zaatakowały obraz, przykleiły się do ściany Galerii Narodowej i zaczęły krzyczeć: co jest ważniejsze, sztuka czy życie? Do tego mówiły, że rosną koszty ogrzewania i przygotowywania posiłków, a koncerny paliwowe zarabiają na tym gigantyczne pieniądze. To według nich oznacza, że dziesiątki tysięcy ludzi umrze z głodu tej zimy. Kobiety zostały już zatrzymane, ale organizacja, do której należą, zapowiedziała, że ich zwolennicy będą codziennie dokonywać podobnych aktów, aż w końcu ich żądania nie zostaną spełnione, znaczy zostaną spełnione. Chodzi o to, żeby w Wielkiej Brytanii nie było żadnej nowej ropy i gazu. A co do obrazu, to cóż, nic mu się nie stało, bo jest schowany za szybą i dalej jego wartość to 84 miliony funtów. Oddaję głos do studia.
Na zakończenie jeszcze krótko o inflacji. Według GUS we wrześniu wyniosła 17,2%. Ostatni raz wskaźnik inflacji był na zbliżonym poziomie dawno temu, w marcu 1997 roku.
Boże, czy ty to widzisz?
Najbardziej rok do roku o prawie 30% zdrożały nośniki energii oraz użytkowanie mieszkania lub domu. Na drugim miejscu żywność i napoje bezalkoholowe ponad 19%, restauracje i hotele na trzecim miejscu prawie 18%. Najmniej zdrożała łączność, niecałe 3%, więc to jest dobra wiadomość, bo jak będziemy chcieli sobie ponarzekać na drożyznę, to wciąż będzie nas stać na to, żeby do siebie dzwonić. Dobre i to. Z niecierpliwością czekamy na kolejne epickie wystąpienia prezesa NBP Adama Glapińskiego oraz na to, jak zdecydowanie będzie się rozprawiał z głosami krytyki płynącymi od członków Rady Polityki Pieniężnej, czyli na przykład Ze strony, powiedzmy sobie jasno, sabotażystów profesora Przemysława Litwiniuka oraz profesor Joanny Tyrowicz, którzy mieli czelność oświadczyć, co myślą o decyzjach Rady. Skandal! I to tym razem wszystko w WTS-ie. Widzimy się już w czwartek. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za suby, lajki, komentarze, udostępnienie, obserwowanie i patronowanie na patronite.pl. I piszcie do nas na okiemorłosia@gmail.com. Maile na szczęście na razie nie podrożały. No i tak w ogóle to trzymajcie się. Cześć.